Karolina wyraża z niej swoje emocje, radość. Cieszymy się również z nią. Jest rekordzistką stadionu. Od dzisiaj rekord stadionów opolskich olimpijczyków wynosi 191 cm.
O, przepraszam.
Dziękuję
O, dzień dobry.
Państwu w takim razie za kibicowanie, za stworzenie wspaniałego klimatu podczas konkursu i jesteście Państwo współautorami nowego rekordu stadionu.
Makijaż mi się rozmazał, poczekajcie.
To nie jest, to nic.
Ja nie mogę, nie wierzę w to sama, w to nie wierzę!
O godzinie 17 rozpocznie się rywalizacja
Popłaczę się, mogę się rozpłakać. Tak.
Jasne.
w konkursie męskim.
A proszę Państwa, niebawem podsumowanie i rozdanie nagród w konkursie kobiet będzie jeszcze przed konkursem mężczyzn. Za chwilkę tutaj na podium wręczenie nagród. A my, proszę Państwa, rozpoczniemy prezentację zawodników, którzy wystartują w konkursie skoku o tyczce.
Tylko brak
Bardzo proszę Władysława Kozakiewicza i zawodników startujących albo obserwujących zawody.
Nie wierzę sama w to, nie wierzę, naprawdę!
Bardzo proszę pana prezydenta, pana marszałka jako obserwatorów. Bardzo proszę, tu będzie prezentacja. Bardzo proszę również dzieci ze Szkoły Polskich Olimpijczyków. Bardzo proszę, podium numer 1 i 2, prezentacja zawodników do konkursu.
Ja was naprawdę przepraszam, ale ja w zeszłym sezonie nic nie skakałam, bo miałam kontuzję. I ten sezon jest tak ważny dla mnie. Ja się bardzo cieszę, że w końcu poszłam do przodu. Moi rodzice będą ze mnie dumni. Cieszę się bardzo. Bardzo się cieszę. Coś mam jeszcze powiedzieć? Nie wiem. Bardzo dziękuję mojemu ukochanemu trenerowi, na którego jestem zła, że tu nie przyjechał ze mną.
Bardzo proszę dzieci ze szkoły numer 2.
Za to był mój narzeczony, przyszły mąż.
Kasia i pozostałe dziewczynki ze szkoły numer 2, bardzo proszę do mnie.
I nie wiem, co powiedzieć.
Karolina, skąd dzisiaj tyle energii w tobie?
Bardzo proszę, tyczkarze, bardzo proszę.
Nie wiem. Nie wiem, generalnie byłam przygotowana na wysokie skakanie na pewno, bo w środę na treningu było bardzo dobrze, więc miałam nadzieję, że przynajmniej życiówkę skoczę.
Panie Andrzeju, panie Tomaszu, zapraszamy. Panie Zdzisławie.
Skoczyłam dwa razy życiówkę, więc jestem mega zadowolona i skoczyłam mistrzostwo międzynarodową, co jest bardzo dla mnie ważne.
Opole wreszcie dla ciebie szczęśliwe także.
Tak, wreszcie.
Bardzo proszę dzieci ze szkoły polskich olimpijczyków.
W zeszłym roku mnie nie było, bo miałam Mega wielki sezon oskrzeli.
Bardzo proszę dzieci ze szkoły podstawowej Pieczyków.
Oprócz tego miałam też kontuzję na początku sezonu, więc nie byłam raczej w formie. A poprzednie lata niestety były we wrześniu, gdzie ja już formy nie mam. Też nie jestem za wielka, więc energia mi szybko ucieka.
Za wielka, chyba najdrobniejsza z tych wszystkich dziewcząt, które tu skakały.
Ale jak widać wzrost 1,70 m też może skakać powyżej 1,90 m.
Donat Przybylski, bardzo proszę, Donat Przybylski
Nad czym najwięcej pracować w tej chwili?
Na pewno nad rozbiegiem, bo jeszcze nie jest równy w miarę.
również startuje w tym konkursie. Gdzie Donat?
Trochę mnie zabija, ale jak zwykle przekraczałam znacznik, co jest normalne u mnie, a nie powinnam tego robić.
Startuje z Krakowa. Bardzo proszę, dzieci o ustawienie się, również mamy Radziwiłł walki z mistrzem.
No i przede wszystkim nad wymachem, bo wymach u mnie jest kiepściutki.
A co dzisiaj tak szczególnie cię dopingowało i mobilizowało do tych dobrych skoków?
Na pewno walka.
Gordiejewa czy co innego?
Nie, walka o Puchar Europy. To jest dla mnie bardzo ważne, bo nie byłam jeszcze na imprezie międzynarodowej, oprócz oczywiście meczu, który się nie liczy tak naprawdę. I no, walka o puchar na pewno. To było dla mnie bardzo mobilizujące, bo chciałam jechać bardzo. Zwłaszcza, że no, wydaje mi się, że jestem bardzo dobrze przygotowana.
Tyle energii w tobie, że wydaje mi się, że jeszcze mogłabyś ze dwa razy wziąć udział w dzisiejszym meetingu, gdyby było trzeba.
Proszę Państwa, brakuje jeszcze jednego zawodnika, albo przyjechać na Opole, albo wystartuje w konkursie.
Nie, już nie chcę, naprawdę. Już chcę jechać do domu, zobaczyć się ze swoim trenerem, opowiedzieć mu wszystko, chrzanić go za to, że nie przyjechał ze mną, że nie ma go tutaj, a powinien być.
No trudno. Panowie, w towarzystwie brakuje jeszcze tylko Donata Przybylskiego.